Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak w Photoshopie do naszego zdjęcia dodać flarę, wkomponować ją w zdjęcie i sprawić, że możemy ją dowolnie ustawiać, manipulować nią i sprawić, żeby przede wszystkim ta fotografia wyglądała bardzo naturalnie, a flara, żeby wyglądała tak, jakby powstała w chwili wykonywania zdjęcia. Więc jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Zanim przejdziemy do dalszej części tego odcinka, chciałem Wam powiedzieć, że przygotowałem dla Was coś specjalnego. W opisie do tego filmu czeka na Was ilustrowany i opisany e-book, w którym znajdziecie różne potrzebne skróty klawiszowe w Photoshopie. Wraz z ilustracjami poznacie również opis i ich zastosowanie. Wystarczy, że zapiszecie się na listę oczekujących na kurs Photoshop Fotografa, a w odpowiedzi na ten zapis po prostu na swojego maila dostaniecie właśnie tego e-booka. Link znajduje się w opisie do tego filmu.
Zatem jak nałożyć tą flarę na zdjęcie? Przejdźmy do Photoshopa i tutaj mamy fotografię, która przede wszystkim zawiera już takie światło kontrowe. Z tyłu jest widoczne to słońce, ono nie jest tak mocno intensywne, nie wpływa nam na właśnie obniżenie kontrastu na całym zdjęciu, tylko delikatnie wystaje zza gałęzi. Chcemy wzmocnić ten efekt i sprawić, żeby to światło było tutaj mocniejsze, żeby ta flara była o wiele większa. Jest takie narzędzie w Photoshopie, za pomocą którego możemy właśnie dodać tą flarę do zdjęcia, ale trzeba to zrobić w odpowiedni sposób, żeby móc później ją modyfikować. Najpierw sobie powielimy tą warstwę tła, przeciągamy sobie tutaj, warstwa tła została powielona, następnie klikamy sobie filtr, renderowanie, flara obiektywu. I tutaj nam się wyświetla takie okno, w którym możemy sobie dodawać tą flarę w różne miejsca. Mamy różne typy obiektywów, więc sobie możemy wybrać rodzaj flary, jaki chcemy po prostu dodać do naszej fotografii. Ja zazwyczaj korzystam z tej flary trzydzieści pięć milimetrów i teraz możemy sobie modyfikować, że tutaj zastosujemy tą flarę i następnie zwiększy-, możemy zwiększać bądź zmniejszać jej jasność, intensywność. Sprawmy sobie, żeby ta flara była taka troszeczkę mocniejsza. Myślę, że coś jak teraz jest ok. I teraz klikamy sobie OK. No i na tą warstwę tutaj została nałożona ta flara. Jednak, jak widzicie, teraz nie możemy modyfikować tej flary w żaden sposób, a warto by było ją zmodyfikować trochę, na przykład rozmyć tutaj ten okrąg, żeby on nie był tak pierwszoplanowy i widoczny, czy pomaskować troszeczkę tą warstwę. Jak to zrobić, żeby na przykład móc zastosować rozmycie tej tutaj flary? Tą całą warstwę wypełnimy kolorem czarnym. Klikamy Shift i Delete. Następnie tutaj wypełnienie wybieramy na kolor. Wybieramy sobie kolor czarny, OK, OK.
I mamy czarną warstwę. I co teraz? Ponownie wchodzimy tutaj w filtr i mamy tutaj na górze filtr, który poprzednio użyliśmy. Jest to flara obiektywu. Zatem klikamy tutaj w flarę obiektywu i zostaje ona umieszczona dokładnie w tym miejscu, którą wcześniej wybraliśmy. I następnie zmieniamy tryb mieszania tej warstwy na ekran. I w tym momencie mamy na osobnej warstwie tą flarę i ona jest, możemy ją przenosić w dowolne miejsce, rozmyć ją, zwiększyć, zmniejszyć, zrobić dowolne korekty. Sami zobaczcie teraz, co się stanie. Wejdę sobie w filtr, rozmycie gaussowskie i teraz mogę sobie rozmyć tą flarę, jak widzicie tutaj ten okrąg, za pomocą rozmycia gaussowskiego. Jeżeli bym to zrobił na poprzedniej warstwie, tej, na której było całe widoczne tutaj zdjęcie, no to bym zastosował to rozmycie na całą fotografię, a w tym momencie tylko rozmywam tą flarę. Zatem możemy ją dowolnie wtedy modyfikować i kreować. Ok, myślę, że tak jest całkiem fajnie. Tutaj pojawiła się ta flara na dole. Możemy sobie utworzyć maskę i po prostu wchodzimy sobie w pędzel, wybierzemy czarny pędzel i w ten sposób na tej warstwie, na masce będziemy odznaczać po prostu na czarno, zamalowujemy te miejsca, gdzie ta flara ma nie być widoczna. E, tutaj był za mocny ten punkt po prostu, więc go e, wymaskowałem. Jak widzicie, tu jest taka ciemna plama i w tym miejscu nie będzie widocznej tej flary. Jednak ta flara sprawiła, że to zdjęcie się stało takie białe. Straciliśmy klimat tego zachodzącego słońca i za sprawą tego, że ta warstwa, tutaj ta flara jest na osobnej warstwie całkowicie i jest zastosowana właśnie w ten sposób, że możemy ją dowolnie przenosić, możemy do niej sobie dołączyć kolejne warstwy i wpływać tylko i wyłącznie na kolory tej flary na przykład. Klikamy sobie tutaj w tą sekcję. Następnie przechodzimy do, do sekcji balans kolorów i teraz z Altem klikamy sobie tutaj pomiędzy tymi warstwami, klikamy i w tym momencie tutaj pojawia się taka strzałka i ta warstwa, ten balans kolorów będzie dotyczył tylko i wyłącznie tej warstwy, na którą wskazuje ta strzałka. Zatem ten balans kolorów teraz możemy sobie zmienić tutaj właśnie w ten sposób i w tym momencie ociepliliśmy po prostu tą flarę. Zobaczcie, przed i po. Troszeczkę za mocna ta korekta jest, więc mogę sobie zmniejszyć krycie tej warstwy, tak jak teraz. I w tym momencie dodaliśmy flarę i zmieniliśmy jej kolor, czego nie moglibyśmy zrobić po prostu, mając tą flarę ogólnie, globalnie zastosowaną na zdjęciu. Ta metoda, w której tworzymy sobie najpierw flarę, następnie wypełniamy warstwę kolorem czarnym, dodajemy flarę właśnie na ten kolor czarny, następnie zmieniamy jej tryb krycia na ekran, pozwala nam na taką dowolną modyfikację tej flary i dzięki temu zdjęcie wygląda o wiele, wiele naturalniej i lepiej. Zatem w ten sposób możecie wyśmienicie wpasować w swoje zdjęcia flarę, dowolnie ją modyfikować i wprowadzać różne korekty i osiągniecie w ten sposób najlepsze efekty. Zobaczmy jeszcze zdjęcie przed i po obróbce. Tak wyglądało zdjęcie przed dodaniem flary, tak po. To jest kwestia gustu, czy takie korekty chcecie wprowadzać, czy nie. Do niektórych to zdjęć będzie pasowało, do innych nie. Znacie technikę, więc możecie ją zastosować na swoich fotografiach.
Dodawanie flary w Photoshopie nie jest trudne. Jeżeli stosujemy tą technikę, to przede wszystkim tą flarę możemy dowolnie modyfikować, nakładać na nią kolejne korekty, sprawiać, żeby była ona większa, mniejsza, bardziej widoczna lub mniej. I w ten sposób możemy ją dopasować idealnie do naszych fotografii. Jak sami widzieliście, umiejętnie dodana flara dodaje uroku zdjęciu i całość wygląda bardzo, bardzo efektownie i polecam właśnie stosować ją przede wszystkim tam, gdzie to światło było z tyłu kontrowe, bo wtedy osiągniemy w stu procentach naturalny efekt. Jeżeli macie jakieś pytania, no to oczywiście dawajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Czekam również na sugestie kolejnych poradników, które mogę dla Was nagrać. Jeżeli macie jakiś problem, jeżeli chcecie się czegoś konkretnego nauczyć, no to oczywiście piszcie swoje propozycje w komentarzach pod tym filmem. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału tam na dole, zaznaczcie sobie też dzwonek obok, wtedy nie ominie Was żaden nowy film na tym kanale. A jeżeli chcecie więcej poradników z Photoshopa, jeżeli podoba Wam się ta seria, no to koniecznie również kliknijcie kciuka w górę. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć! Piąteczka.